Siemaneczko, jestem Keniek, witam was na kanale TechSpec w unboxingu klawiatury Titanum Ranger. Jest to klawiatura niskobudżetowa, kosztuje w okolicach dwudziestu złotych, także cena jest bardzo tania. Niestety firma Titanium robi średni, średniej jakości sprzęt, ale mamy nadzieję, że ta klawiatura będzie niezła. Na przodzie mamy oczywiście klawiaturę, jak widzicie, obraz całej klawiatury, logo Titanum, Ranger, gamingowa klawiatura, podstawowa, podstawowe informacje, U S B keyboard for games, gamers i takie tam. Tak niby specjalistyczny wygląd dla graczy, to się okaże. P C, Mac, oczywiście z tej strony logo, z tej też, z tej co mamy to samo i to samo. Przejdźmy na tył. Mamy tu wiele języków, ale polskiego nie ma. Polski jest tutaj. Mamy opis polski. No, widać ładnie. Dane techniczne. Jest to kabel półtora metra, wymiary, napięcie pracy, praca prądu, prąd pracy, temperatury, wilgotność i wymagania systemowe. <clears throat> Mamy tu też parę innych języków, takich jak niemie-, niemiecki, angielski, rosyjski i czeski. Przejdźmy do rozpakowania. Nie wiem, o co z tym chodzi, że to jest przecięte i to na pewno nie jest przez wina sprzedającego, gdyż zamówiłem takie dwie klawiatury dla mnie i dla kolegi i właśnie jest przecięta. Mamy klawiaturę, odbija się w świetle.
To sobie zamkniemy. Pudełko odłożymy. Położymy klawiaturę. Tak, na początek mamy jakieś papierki. Język, język czeski, ruski, włoski, hiszpański, francuski, jest i polski. To jest gwarancja. Słabo widać, już cienki papier jest. Ale co zrobić? <clears throat> Teraz, co tu mamy? Mamy dziewięć, osiem. osiem przycisków. Nie wiem, dlaczego na pudełku pisze dziewięć. W jednym miejscu pisze dziewięć, w jednym osiem, także nie wiem, o co chodzi. Mamy osiem, jeśli byśmy chcieli zamienić te czerwone właśnie na czarne. Dobra, mamy klawiaturę. Wygląd jej, jak widzicie, jest całkiem fajny. Jak widzicie, inny klawisz jest Enter. Taki chropowaty bardziej. Co do pozostałych. Różni się, odwiniemy kabel. Oczywiście kabel jest na U S B dwa zero. <clears throat> Dawno nie widziałem klawiatury na P S dwa. Hmm. Wydaje się, klawisze trochę ciężko chodzą, ale wydaje się w miarę przyjemnia, przyjemna w dotyku. Sam wygląd jest w miarę fajny. Tutaj mamy takie mm, gumę taką, jakby gumę przy trzymaniu, coś takiego, aby się nam ręka nie ślizgała. Poza tym co mamy tu dodatkowe klawisze funkcyjne do pogłośniania, wyszukiwarki e-mailu, homo, homu, przewijaniu filmu i głośności, nie? Poza tym. No i to chyba tyle z tej klawiatury. Sprawdźmy jeszcze sobie tył. O. Tył jest, jest też bardzo fajnie wzorowany. Mamy tu dwie takie nóżki ze spodu niewielkie. Tu mamy co otwierane, ale tu już nie mamy nic niestety pod tymi nóżkami. I jak to będzie siedzieć?
W miarę nie ślizga się w miarę bez tych. Nie, jest dobrze. Trzymie bardzo fajnie, te gumki trzymią fajnie. Także to by było na tyle. <clears throat> Recenzja tej klawiatury nie wiem, kiedy się pojawi. Jak widzicie, filmów bardzo ciężko z filmami ostatnio, ale mam nadzieję, że się wam to podobało. Dzięki, na razie. Hej.